Jaki jest tak naprawdę Twój ostateczny cel? Jak wejść na rynek brytyjski? Brexit tutaj nic nie zmienił, ten rynek wcale się nie zamknął.
No i jak pomagacie im te problemy rozwiązywać?
Spokój prowadzenia biznesu, żeby zajmowali się tak naprawdę tym, czym chcą, a kwestiami administracyjnymi, księgowymi, prawnymi, żeby nie musieli myśleć o tym wcale.
Większość biur księgowych nie była w stanie nas jakby wynieść poziom wyżej.
Nikt nie spodziewał się Brexitu, nikt nie spodziewał się pandemii.
Jeżeli masz jakąś fajną firmę z fajnym produktem czy z fajną usługą i chciałbyś wejść na rynek Wielkiej Brytanii. Cześć Olu. Ola pracuje w dziale sprzedaży w J. Dauman, więc Olu, chciałbym, żebyś w, krót-, w skrócie opowiedziała nam, czym się zajmujesz, co robisz jakby i z jakimi problemami klienci tutaj do Was trafiają, no i jak pomagacie im te problemy rozwiązywać.
No cześć Darku. Ja, tak jak już wspomniałeś, pracuję w dziale sprzedaży, opiekuję się naszymi klientami na tym początkowym etapie, kiedy nawiązują relacje w ogóle z, naszym, z naszą grupą. I tutaj tak naprawdę większość firm, które zwraca się do nas, ale też osób, które dopiero myślą o założeniu działalności w Wielkiej Brytanii i w Polsce, kontaktują się z nami celem pozyskania jakichś informacji. Tak naprawdę firmy z Polski wciąż jeszcze myślą o tym, jak wejść na rynek brytyjski. Brexit tutaj nic nie zmienił, ten rynek wcale się nie zamknął. Natomiast rzeczywiście kwestie administracyjne, które gdzieś tam są na miejscu, może rzeczywiście w niektórych elementach zostały zmienione. Więc klienci poszukują tak naprawdę kompleksowej porady, kiedy do nas przychodzą, trafiają do nas z pomysłem, a to naszą rolą jest, żeby, a przynajmniej moją, żeby ich odpowiednio poprowadzić. I na pewno wyróżniamy się tym, że nasze podejście do każdego klienta jest bardzo indywidualne. Traktujemy każdego w taki sposób, że my cieszymy się z sukcesu naszych klientów i do tego właśnie dążymy, żeby oni też mieli spokój prowadzenia biznesu, żeby zajmowali się tak naprawdę tym, czym chcą, a kwestiami administracyjnymi, księgowymi, prawnymi, żeby nie musieli myśleć o tym wcale. Więc w sumie moją supermocą jest to, że dobieram najlepiej osoby, z którymi będzie się danemu klientowi dobrze pracowało. Znam swoich kolegów z zespołu, znam nasze możliwości i to, co możemy klientom zaoferować i w sumie to takie matchmaking jest, czyli który księgowy, który team najlepiej zaopiekuje się danym problemem. I tutaj nie mówimy nawet o kwestii obsługi takiej czysto merytorycznej, ponieważ nie wątpię, że każdy z, nasze, z naszego zespołu będzie w stanie sobie poradzić z tym doskonale, natomiast również wchodzą w grę kwestie osobowościowe. Niektórym pracuje się dobrze z księgowymi, z prawnikami, którzy są bardziej tacy outgoing, niektórzy wolą jednak, żeby ten kontakt był mniejszy, a ja na tym początkowym etapie jestem do tego, żeby po pierwsze zidentyfikować potrzeby klienta,
Dopasować mu osobę do współpracy?
nawet nie, to żeby on w ogóle zdał sobie sprawę z tego, że pomimo tego, że przyszedł do nas z jedną sprawą i poszukuje na przykład wsparcia podatkowego, my jesteśmy w stanie zapełnić, zapewnić znacznie więcej. I wsparcie prawne, i przygotowanie dokumentacji korporacyjnej. Jeżeli są to firmy, które wchodzą do Wielkiej Brytanii z Polski, to o to, żeby zabezpieczyć te firmy w taki sposób, żeby dokumentacja była prowadzona zgodnie z wymogami prawa, żeby na przykład, może tak powiem, miałam w tamtym tygodniu rozmowę z potencjalnym klientem, który właśnie chce zainwestować w nieruchomości w Wielkiej Brytanii.
Z Polski.
Tak, z Polski. I będzie to polegało, będzie to typowa spółka S P V, natomiast klient będzie rejestrował działalność i w trakcie rozmowy wynikł jeszcze temat tego, że ta nieruchomość będzie remontowana, że będą jakieś części sprowadzane z Polski, więc mówię, ok, nam, nasza firma ma też dział logistyczny, ma też dział celny, więc jeżeli będziecie import towarów robić, no to śmiało możecie się kontaktować z naszą agencją celną, to tu nie będziecie się musieli martwić, że będą jakieś dodatkowe kwestie formalne do załatwienia. My zajmiemy się tematem kompleksowo.
Olu, to co powiedziałaś, ewidentnie wyróżnia Was to na, że tak powiem, na tle innych firm tej branży, tak? Mogę też powiedzieć tutaj o naszym przykładzie kilku, kilku firm, które prowadziliśmy w U K i też zderzyliśmy się właśnie z tym, że większość biur księgowych nie była w stanie nas jakby wynieść poziom wyżej, nie? A to było to, na czym nam zależało właśnie, na przeskalowaniu biznesu właśnie, że chcemy iść międzynarodowo i tak dalej. Większość tych firm księgowych w U K raczej obsługuje właśnie małych klientów, gdzieś tam jednoosobowe działalności gospodarcze, małe spółki i wręcz nie mają oferty po prostu dla, dla firm takich jak nasza, która by się chciała faktycznie rozwijać, skalować i tak dalej. Więc ewidentnie tutaj e, na tym polu się wyróżniacie i faktycznie tutaj sam mogę od siebie dodać, że dopasowanie jakby właśnie konkretnej osoby odpowiedzialnej za obsługę danego klienta tutaj e, fantastycznie działa, bo my zawsze rozmawiamy z jedną konkretną osobą, która nas obsługuje e, i jakby zna nasz case i to jest fajne, bo nie musimy za każdym razem e, nowej osobie z biura tłumaczyć, no słuchajcie, bo my robimy to, to i tamto i byśmy chcieli to, to i tamto. Nie, jedna osoba, która nas prowadzi, e, jakby wie, czym się zajmujemy e, i wie, co w danej chwili, czego nam potrzeba i jest jakby w stanie nam to zapewnić i obsłużyć.
Co jeszcze nas wyróżnia? I to jest na przykład historia z dzisiaj. Miałam u siebie w biurze panią, która Ma teraz problemy związane z podatkami w Wielkiej Brytanii, ponieważ była obsługiwana przez biuro księgowe, które było tylko i wyłącznie skupione na tym, co się dzieje w Wielkiej Brytanii. I pomimo tego, że starała się pozyskać jakąś wiedzę na temat tego, jak rozliczać swoje przychody z Polski, otrzymywała informacje niepełne i w tym momencie Urząd Skarbowy w Wielkiej Brytanii zapytał ją o przychody z Polski, które od dwa tysiące ósmego roku nie były nigdzie wykazywane, ponieważ klientka o tym nie wiedziała. Natomiast u nas takie historie się nie wydarzają, ponieważ my bardzo szeroko patrzymy na kontekst danego klienta i za każdym razem to też zapewniam o tym klientów w trakcie tych rozmów, które prowadzę, że my jesteśmy ciekawi naszych klientów. My chcemy wiedzieć, jakie mają plany, nie z ciekawości, ale ze względu na to, że będziemy w stanie doradzić im na późniejszym etapie, jak poprowadzić ich sprawy, zarówno księgowe, jak i podatkowe, prawne, bo oczywiście, słuchajcie, można sobie założyć firmę i mieszkać sobie w Anglii i mieć przychody, ale jeżeli myślimy o tym, że nasza działalność gdzieś się zahacza o więcej niż jedną jurysdykcję, to warto współpracować z kimś, kto się zna na obu krajach. No, u nas nasi księgowi ściśle współpracują z księgowymi w Polsce, mają pojęcie o tym, jakie firmy przychodzą do nas. Mamy klientów, którzy mają działalności w Polsce i w Wielkiej Brytanii. E, przygotowujemy rozliczenia skonsolidowane dla polskich, dla angielskich firm, więc tutaj nic nie stanowi dla nas, jak to powiedzieć, sekretu. No. I jak ktoś nie zna się na tym, co robi, w kontekście szerszym niż tylko Wielka Brytania, no to później pojawiają się kłopoty, z którymi ci ludzie do nas przychodzą. No ale
Mogą się pojawić kłopoty, tak? Jeżeli ktoś działa właśnie tutaj w tej przestrzeni międzynarodowo, między Polską a Wielką Brytanią i ma jakby dwie osobne agencje, które ze sobą nie współpracują, tak? E, agencje, firmy księgowe czy tam firmy prawne, które ze sobą nie, nie współpracują w tej przestrzeni, no to tutaj mo- mo- może się zrobić bałagan, więc faktycznie zdecydowanie lepiej to trzymać w jednym miejscu i jeżeli wy faktycznie macie lata doświadczenia tutaj na tym polu, no to myślę, że, e, że ciężko, tak, <laughs> ze świecą szukać, ze świecą szukać lepszej porady, także super, fajnie.
zawsze bierzemy pod uwagę to, jak wygląda sytuacja klienta pod kątem tego, w jakiej mieszka jurysdykcji i skąd ma przychody, po to, żeby zapewnić mu bezpieczeństwo przede wszystkim.
Okej, to może takie pytanie szybkie. Eee, wyobraźmy sobie właśnie, że jestem taką osobą, przedsiębiorcą, która działa e, i w Wielkiej Brytanii, i w Polsce. Powiedzmy, że mam firmę w Wielkiej Brytanii, mam firmę w Polsce. Gdzie lepiej jakby ustanowić swoją, swoją jurysdykcję prywatną, swoją jurysdykcję podatkową?
Wow! Lepiej pod jakim kątem?
<laughs> Pod jakim kątem? No właśnie, a jakie są kąty?
Wiesz, tak naprawdę zależy dużo od tego, jaki jest tak naprawdę Twój ostateczny cel, co chcesz, gdzie chcesz przebywać, co chcesz zrobić w swoim życiu, ze swoją działalnością za piętnaście dwadzieścia lat, gdzie chcesz za ten czas być, ponieważ jeżeli bardziej łączysz swoją przyszłość z Wielką Brytanią i tam chcesz rozwijać swój biznes, stamtąd chcesz wychodzić dalej, to wiadomo, będzie to Wielka Brytania. Jeżeli jednak Twoje korzenie są czysto polskie i tylko myślisz o tym, żeby rozwijać się na rynki pozostałe Unii czy Wielkiej Brytanii, ale tylko pod jednym, powiedzmy, aspektem i chcesz, rzeczywiście, masz tutaj rodzinę w Polsce, chcesz tutaj działać, chcesz tutaj inwestować, no to jest to Polska. Tak naprawdę wybór tego, gdzie będziesz mieszkał, gdzie będziesz się rozliczał, zależy od tego konkretnie, jakie masz cele. I
I rozumiem, że te cele można sobie z Wami przedyskutować i w oparciu właśnie o to ustalić jakąś strategię.
zawsze pytamy o to właśnie, gdzie chce klient być za dziesięć piętnaście lat, jaki ma cel ostateczny, ponieważ sytuacja się zmienia.
Super.
Tak jak wiemy, nikt nie spodziewał się Brexitu, nikt nie spodziewał się pandemii, a to bardzo wpłynęło na to, gdzie w tym momencie nasi klienci są. Załóżmy, że chcesz kupić dom i jeżeli księgowy, doradca wie o tym, że tak naprawdę, nie wiem, planujesz kupić dom dla siebie, dla dzieci, nie wiem, osiedlić się w tej Wielkiej Brytanii, tak na stałe te korzenie zapuścić, to musimy o tym wiedzieć nie dlatego, że chcemy wiedzieć, na co wydasz pieniądze, ale żebyśmy wiedzieli, że jeżeli wpadniesz na pomysł jakiegoś innego biznesu, będziesz chciał zmienić swój profil działalności, będziesz chciał przejść z jednego rodzaju zatrudnienia na inny, to warto się skonsultować, ponieważ to na pewno będzie rzutować na Twoje zdolności kredytowe, na to, jak postrzegają banki to zatrudnienie. Więc my zawsze interesujemy się tym, jaki cel ma nasz klient, ponieważ ostatecznie, jeżeli będzie potrzeba do tego, żeby do tego celu wrócić, to my o nim będziemy pamiętać, bo pojawiają się różne pomysły na biznes, pojawiają się różne e, sytuacje, których nie planujemy, ale jeżeli wiemy, do czego dążymy, to
Znaczy, to też jest tak, że czasami nie do końca wiemy i właśnie, że warto skorzystać z porady eksperta, e, wiesz, w tej dziedzinie, bo to może nam rozwiać pewne wątpliwości w danej kwestii, nie? I to może jakby wpłynąć ostatecznie na naszą decyzję, czy faktycznie, e, czy faktycznie wybrać Polskę, czy faktycznie wy, wybrać Wielką Brytanię i warto, warto, warto to zdecydowanie skonsultować. A słuchaj, takie pytanie jeszcze mi przyszło do głowy. Zgodzisz się ze mną, e, czy zgodzisz się ze mną, że Wielka Brytania to jest takie jakby okno dla, na świat? Zarówno jakby prywatnie, personalnie i dla biznesów też, tak? Więc e, mi się wydaje, że e, dla polskich biznesów, polskich firm to jest fajny kierunek, e, jeżeli faktycznie dana firma chce robić taką ekspansję już globalną, tak? Międzynarodową. To, to taka, wiesz, taki skok z Polski do Anglii, do Wielkiej Brytanii, a potem z Wielkiej Brytanii na świat, myślę, że to jest dobry kierunek.
jest to zdecydowanie kierunek, który, w stronę którego patrzą nasi klienci, e, dlatego że przede wszystkim jeżeli chcemy wyjść na Stany Zjednoczone, na naprawdę wielki świat, tak, poza Polską, łatwiej jest zdecydowanie to zrobić z jurysdykcji takiej anglosaskiej i e, przede wszystkim ta kultura prowadzenia biznesu w Wielkiej Brytanii jest zupełnie, mm, może nie powiem, że inna, ale ma dużo dłuższą historię. Um, tak, zdecydowanie nasi klienci.
Prawo anglosaskie, tak? Jakby spółki, wszystko jakby w tej jurysdykcji i tak dalej jest generalnie w większości świata bardzo podobne do anglosaskiego systemu, więc warto, warto z niego korzystać.
Ponieważ on był tak naprawdę tym jednym z najstarszych systemów, więc na nim opierały się już pozostałe gospodarki.
Tak.
I nie ukrywam, że ta Wielka Brytania jest dla naszych klientów takim bezpiecznym rynkiem, na który wchodzą pomimo Brexitu, pomimo tego, że jest sporo zmian, to i tak, i tak, jeżeli myślimy o tym, żeby wyjść na, na świat, to Wielka Brytania jest tym pierwszym krokiem, a później, z tego co zauważyłam, nasi klienci już jak mają firmę w Wielkiej Brytanii, jak już są gdzieś tam w tym rynku osadzeni i działają sprawnie już, to wtedy dużo odważniej wychodzą na dalsze rynki. I tutaj myślimy o tym, że pojawiają się kwestie wyjścia do jurysdykcji typu Dubaj, typu właśnie Stany Zjednoczone. To są te dwa kierunki, które gdzieś tam najczęściej się pojawiają, ewentualnie Cypr, terytoria zamorskie. Niektórzy klienci, którzy do nas przychodzą, szczególnie firmy kosmetyczne, to po wejściu do Wielkiej Brytanii w tym momencie wchodzą już na Europę Wschodnią i południową. Także
O, super. Wiesz co, to jest takie trochę, trochę wrażenie, że ten rynek brytyjski po Brexicie się jakby zamknął, tak jakby zamknął się, granice się zamknęły, jakby tam pewne procedury i, i jakby tematy administracyjne doszły, ale to spowodowało też, że na tym rynku brytyjskim on jeszcze bardziej chłonny się stał, bo, bo podaż spadła, tak? Czy to właśnie produktów tutaj z Europy, czy z całego świata. Dużo firm się jakby wystraszyło tego nowego układu sił i przestało na przykład eksportować swoje towary do Wielkiej Brytanii, a tutaj widzę, że Polacy się nie boją i myślę, że to jest fajne, fajne taka przestrzeń, fajne okno, które możemy wykorzystać i wejść właśnie z tymi polskimi towarami, polskimi usługami na, na brytyjski rynek i wbrew pozorom nie jest to takie trudne po tym Brexicie.
nie jest to trudne. Trzeba znać zasady, w jaki sposób ten towar sprowadzić, trzeba znać odpowiednie procedury. I tutaj mówimy o procedurach celnych. Ostatnio mieliśmy case taki, że bardzo duży producent drobiu z Polski chce wejść do Wielkiej Brytanii. I tutaj mówimy o kilkudziesięciu tirach kwartalnie.
No. Czyli już spory biznes.
Tej, tego, tak, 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 bardzo duży biznes. I przedsiębiorca zastanawiał się właściwie od Brexitu już, czy wchodzić w tą Anglię, czy nie wchodzić. Natomiast no, ten rynek jest tak chłonny, że szkoda po prostu sobie ograniczać ten biznes. Więc początkowo mm, poprowadziliśmy tego klienta w taki sposób, że pomogliśmy z rejestracją firmy, z obsługą celną, z obsługą wszelkich certyfikatów weterynaryjnych, które trzeba też posiadać, wożąc tego typu towary.
Mhm.
No i z tego co wiem, to firma na początek współpracuje z hurtowniami, a później chcą już zatrudniać pracowników w Wielkiej Brytanii już tam na miejscu i prowadzić sprzedaż bezpośrednio, ponieważ narzut, który jest, który mogą sobie, jest bardzo wysoki i nie boją się klienci.
Tak. Mhm.
Jeżeli ten biznes rzeczywiście ma dobrze opracowany biznesplan, jeżeli jest na niego pomysł i jeżeli No doradca, z którym się skontaktuje firma, jest w stanie mu właściwie przeprowadzić wszystkie procedury, to nic tylko działać. Wielka Brytania wciąż czeka na towary z Polski.
Super, dokładnie. Więc jeżeli masz jakąś fajną firmę z fajnym produktem czy z fajną usługą i chciałbyś wejść na rynek Wielkiej Brytanii, koniecznie skontaktuj się z J. Daumanem w Krakowie, albo jeszcze lepiej wpadnij do nas na InvestCamp w czerwcu, poznasz lokalnych przedsiębiorców, poznasz, poznasz ekipę z J. Daumana, dostaniesz wsparcie, ciekawe kontakty i myślę, że zdecydowanie warto wchodzić na, na brytyjski rynek ze wszystkim generalnie, słuchajcie, bo naprawdę, naprawdę tam jest tak chłonny rynek, że wszystko się sprzeda, wszystko się sprzeda, tylko trzeba mieć trochę odwagi i partnera takiego jak J. Dauman, który może w tym pomóc i spokojnie można z polskim biznesem wejść na brytyjski rynek.
Pomożemy Wam zweryfikować umowy z kontrahentami, pomożemy Wam w rejestracji firmy, w prowadzeniu firmy, doradzimy, jak przeprowadzić wszystkie procedury tak, abyście byli bezpieczni i spokojnie zajęli się zarabianiem pieniędzy.
Super. Dziękuję, Olu, za rozmowę.
Proszę.